Cześć! Pozwól, że zabiorę Cię do mojego geoplanowego świata. Jest to świat geoplanu setki i akcesoriów do niego. Mamy tarcze, zawieszki, karty, etykietki, a nawet gry i zabawy.
Ile ma geoplan kołeczków?
W wyzwaniu poprowadzę Cię za rękę i zainspiruję do świetnych aktywności z dzieckiem.
100. 100. A jeden taki klocek?
Można liczyć naprawdę wielkie cyfry. Można też usiąść prosto, żeby przestać się garbić. Zobaczysz, jak możemy tworzyć symetrię, poznawać tabliczkę mnożenia, rysować proste wykresy, rozwijać z geoplanem wyobraźnię przestrzenną, myślenie matematyczne, a nawet ćwiczyć czytanie.
Nasze gałki oczne się osłabiają, nasza szyja nabiera nieprawidłowego układu i cała nasza klatka piersiowa się zapada.
To bardzo uniwersalne narzędzie, o którym chcę Ci opowiedzieć jak najwięcej, ponieważ to moje najmłodsze dziecko i jestem z niego niesamowicie dumna.
Jeśli
Wybierając mój geomat wraz z zestawem Algebra i Geometria, wybierasz kompletny system, który pomoże Twojemu dziecku rozwijać kompetencje niezbędne w szkole, a także poza nią. Nie musisz się przygotowywać, nie musisz drukować żadnych materiałów, a wszystko wydarza się w atmosferze dobrej zabawy.